Witajcie, witajcie, tu Dino Danio. Właśnie muszę poprawić na krzesełku. No. Dobra. E, dzisiaj będziemy, e, e, dzisiaj e, wam pokażę, co ja zrobiłem, co ostatnio. E, no. Tu. I raz, że e, trochę e, zrobiłem grządki. Zrobiłem farmę trzciny, bo tamto mi przeszkadzało. I e, takie coś, bo chcę biblioteczki zrobić. I farmę małą, e, e, małą farmę, e, no, mm, jagódek. Dobra. A dzisiaj będziemy po, e, e, dzisiaj będziemy właśnie mm, e, e, posąg Madzi. E, Magdaleny Moniki, no. Madzia Magdalena Monika, co e, inspirację, e, głowę tylko. E, e, zrobiłem bambusy, e, bambusów farmę, e, arbuzów i dyń, a i to e, drzewko muszę ści ściąć. I ostatnio zrobiłem też farmę i dzisiaj będziemy e, tu e, osobno, żeby osobno to i osobno to. Mm. I także jestem w ogóle tak, e, no, tylko y, i zasadziłem na nas ostatnim nagraniu to, a dzisiaj będziemy drzewko pierwsze. I mosty trzeba po nagraniu mosty zrobię. Także nie tu. Gdzie ja tu włożyłem? A, włożyłem e, tu do sklepiku. E, nie ma. Muszę to. A gdzie jest to? Nie ma.
O, jest. Jeszcze. Dobra. Jedź, idziemy. A jeszcze muszę e, na chwilę, na chwilę muszę dirta, bo w razie czego będziemy się podsadzać. Uj. Dobra, wyciszyłem komórkę. Dobra. Dobrze, że sadzonki tego mam. Mhm. E, będziemy ścinać. Sadzonki wam pokażę. Ścinać. Trochę trzeba wyrównać wysypka, po, żeby... Dobra. Ja nie chcę. O! Prawie było. Dobra. To by tylko nadawało się na te, jak to te drzewko, jak pień, oczywiście nadaje się na, na te dodatkowe budowle. Coś się zacina. Dobra. Mhm. No, trzeba drzewko te wreszcie. O, Creepy kiedyś była w ogóle tak. Nie ta muzyczka. Mam nadzieję, że słychać mnie. Nie widać za bardzo. Po ciemku nie widać za bardzo. U. I skąd to się wzięło? Tam. Musimy iść spać, bo noc ciężko w nocy widać mnie w ogóle. Dobrze, że tu no, no źle skręciłem. Chyba. Na razie. Ciekawe, skąd się to wzięło. Dobra. Mam nadzieję, że nożyce nie zniknęły, bo to by był kryzys.
Dobra. Nie wiem skąd tu się wzięło to jeszcze trochę. Dobra. Dobra. Nie lubię tych drzewek, bo ciężko ścina się i tak samo nie lubię właśnie e, nie lubię tak samo właśnie. Dobra. Dobra, lepsze jest. Mm, dobra. Jeszcze tu chyba.
Pięćdziesiąt na to mamy
Dobrze, że teraz są, jest taki e, w ogóle tak e, update był już dawno, że można e, już e, można już e, jak e, po, nad wodą, e, pod wodą się pływa, to te itemki w ogóle e, no, te itemki e, w ogóle tak e, unoszą się. Trzeba poczekać. O, następny, kolejny. A dobra. Dobra. Następny item. O! <laughs> Naprawdę. Dobra. Tu, tu most powstanie na drugą stronę. To czy, y, aż przyjdę potem, potem tu. Y, tylko odłożę. To jest... Ale hałas na sprzedaż. Mm. Mm.
A może chciałem z... Mhm. Obciąć trzeba wełnę, bo ja będzie mi potrzebna. Dobra. Nie wiem, gdzie w, wy proponujecie stodółkę, stodołę. Czy tu, czy na tamtej wyspie, bo czy tu, tu takim, nie wiem, w ogóle tu na pewno powstanie most. To może tu powstanie stodoła od i tylko wyrównamy sobie tu. Mam, dobrze, że mam zapas dirtu, to może to nie wiem. Pieski tu. A, dobrze. Dobra. Dobra. E, tu, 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 tu. Dobra. To mamy. Teraz idziemy spróbować, idziemy e, zobaczyć, czy w ogóle noc idzie. Czy coś tu jest. Nie ma. Mhm. E, dobra. Nie mamy łopaty, to więc zapas dirtu. Po nocy będziemy robić tym razem.
E, dobra. Żwir wybrany. A może nie po, po nocy, bo w nocy wy nie będziecie widzieli. Właśnie. Idziemy Kimkę, Kimę, bo ja za bardzo w noc, po nocy nie lubię. Dobrze. I dodałem te półpłytki w ogóle, tak. Mm. Mm. Ostatnio byłem na wycieczce w, w, w Poznaniu i fajnie naprawdę tam było, w, w, e, tam było w ogóle tak, tam było w bramach w Poznaniu byłem. Przecież mam e, e, i tam historyczne polecam e, tam pojechać w ogóle do bram Poznania, jak ktoś lubi historię. Dobrze, że mam zapas dirta. A piasku mam tyle mało, to przyjdzie handlowiec, to handlowiec to uhandluje sobie piasku. Jeśli. Mhm.
Hmm. A może yy, gdzie indziej, nie wiem czy... O, tu jeszcze żwir. O, mamy do zapalniczki. Most przez stodółkę będzie. O, tu mamy tu i tu weźmiemy od tego miejsca. A stodółkę nie wiem. Hmm, jeszcze. Dobrze, że piasek tu jak sobie wybiorę, to tu taka stodoła czy taka? O, chyba taka będzie najlepszym. Co wy mówicie w ogóle na to, że będzie taka. Wyrównamy dzisiaj, a, a będziemy będzie trochę wychodzić, ale będziemy musieli za niedługo kończyć granie. Jezu, nie wiem, czy to jest z Minecrafta.
W ogóle dźwięki. Ale mi się podoba ten. Yy, mam nadzieję, że to jest z Minecrafta, bo ja od jak kiedyś grałem sam z kuzynami, to inna była, creepy była e, muzyczka taka. A teraz nie wiem, teraz to niektóre nie są creepy w ogóle. O. Mm. Mhm. Dobra. Dobra. Mam nadzieję, o, taka będzie stodółka. No, taka będzie duża. Dopiero no, mój zegarek to tak. O. Także będziemy kończyli. Będziemy kończyli. Na następny będzie trochę, e, trochę większy. No co mówicie, tu, czy, e, czy tu farmę drzewek zrobić, czy tam stodółkę? E, napiszcie w komentarzach, gdzie, e, czy tu, e, czy tam, e, za domem, czy obok domu. A, a albo przed domem tu wyrównać, czy nie. I będę poczytam i za niedługo Robloxa też będę y, nagrywać, także y, papa, papa i do zobaczenia, y, do zobaczenia do następnego razu.